Wszystko zawsze na ostatnią chwilę, no. Masz. Odpalaj. Odpalisz furę?
Konikiem jedziemy, tak?
<coughs> Już nie nudzi się.
Masz konika?
Super. Masz? No jedziemy konikiem i konik wyjechał. Na wstępie chciałbym powiedzieć, że wydarzenie miało miejsce w kwietniu, a mamy połowę sierpnia, także przepraszam za opóźnienie i zapraszam do oglądania. Siemanko moi drodzy! Z ładną pogodą startują w Polsce imprezy motoryzacyjne, coraz więcej tych imprez motoryzacyjnych i zamierzamy skorzystać z tej ładnej pogody, jaka będzie jutro, czyli te 19 stopni, i wybrać się na ten zlot Mustanga z racji tego, że w sumie posiadamy Mustanga, który jest już nieodpalany, nieruszany od grudnia. Mamy kwiecień, czyli 4 miesiące stoi. Także zaraz bierzemy się za sprzątanie. Oczywiście wszystko na ostatnią chwilę, ale trochę jego ogarniemy, żeby tam, wiecie, na zlocie nie wyglądał jak polonez. No, generalnie tak na pierwszy rzut oka to w sumie nie jest źle. Myślałem, że będzie gorzej, będzie jakiś porysowany, no bo to wiadomo, szczotką się odciężało, a ta szczotka też rysuje, ale nie ma za bardzo ani żadnych rys, ani jakichś tam, nie wiem, odparzeń po tych kupach. W sumie to starałem się na bieżąco zmywać, jak coś tam widziałem. Jak tym te felgi, one utleniają się, lakier z nich schodzi, ale to no niestety taka wada. Co to jest? To śrubki, które kupowałem, żeby sanki naprawić, Kenia.
A sanki do tej pory nie naprawione. Leżą w piwnicy.
Sanki dalej nie działają. Szczotka. O, coś przymarzło.
Co kupiłam ci do Cherokee?
No dobra, ale powiedz mi, Monika, co tutaj robi o to co?
Znicz to się dni.
<laughs> Zniczno. Wszystko jest. Gaśnica, woda. Wszystko. O.
Cześć.
Idzie nasz ziutek, który z nami jutro jedzie.
A gdzie ty idziesz?
A gdzie ty się pchasz? Jedziesz? Ty już jedziesz na zlot? Co? Przekręć kluczyk. Przekręcaj. O, no i dawaj, jeszcze raz.
Oho, nie w tą stronę. Co tak robimy? A kto nawiew włączył? To akumulator może słaby, nie odpalimy go. No wyłącz nawiew.
Nie.
Nie? No to nie. Dziadek nam się w kadr wcina. <laughs> Papa. <laughs> Nie. <laughs> To jedziemy? Odpalamy konia? To chodź. Siadaj. Chodź. O, papa! Dobra. Przykręcamy kluczyk i odpalamy, tak? Spoko, co? Fajnie auto.
Pa!
Pa, mama!
Pa!
O! Hamulce trochę trzymają.
<laughs>
<laughs> Strzeliło, co? O, pa, pa, pa. No.
Czy ty do mnie jedziesz?
O Boże! <laughs> Kto tak kieruje?
Łochów to tak pomiędzy Białymstokiem a Warszawą.
No to jak kobieca ręka. Porządeczki. No co można wozić w Mustangu? No jeszcze o ile rozumiem. Nie wiem, płyn do spryskiwaczy, no gaśnicę, apteczkę, trójkąt ostrzegawczy, no to okej. No powiedzcie mi, co robi tutaj świeczka. To pewnie to jest Moniki pomysł, to na bank Moniki pomysł. Pewnie jakby prądu w akumulatorze zabrakło, to ona se odpali i będzie miała światełko, albo o, chusteczki dla dzieci. Kocyk, jakby ogrzewanie wysiadło. Super, super. Mama sprząta, my walimy w ciula. Dobra, środeczek już jest elegancja. Fajnie, fajnie, czyściutko. Już zostaje tylko z zewnątrz myjnia i dzida. No oczywiście jeszcze co najważniejsze, zapomniałem przerzucić fotelika. To jeszcze czeka mnie. O, wrzucenie fotelika gdzieś tutaj do tej jamy. Dobra, jak ktoś zastanawia się, czy Mustang to auto rodzinne, to tutaj macie odpowiedź. Fotelik do 20 czy tam 22 kilo. Wszedł bez problemu i pasa starczyło, bo zazwyczaj w samochodach z tyłu, o Jezu, nie starcza tego pasa, a tutaj elegancko starczyło, super no. I nawet trochę miejsca na nogi będzie miał pewnie.
No. Nie?
O nie!
O Boże! Nie na mamę! <laughs> No gaz.
Tam jedź teraz.
No. No i w końcu wyjeżdżamy. Mamy 8 godzinę, o 10 zaczyna się zlot. Mamy ponad 2 godziny drogi.
Nie mów tego głośno, bo policja przed nami.
Co? To co? <laughs> Nie, no trzeba będzie trochę szybciej jechać. Regulaminowo, ale szybciej. Ten kajtek nam spał, nie chciał wstać.
A Koko?
Ale jeszcze musimy tak, wymyć samochód, bo jest cały upierniczony, zatankować. Bo też tylko jedna krecha, ja nie wiem, jak zdążymy. Wszystko zawsze na ostatnią chwilę, no. Masz?
Aha.
No jedziemy konikiem i konik wyjechał. To przypadek nie sądzę. Spotkaliśmy fajnego Mustanga takiego z 60 któregoś na Szumowie. Chłopacy stali, tylko... O! Złapaliśmy ich. Gdzieś na godzinę sobie. Weź, nagraj, ten. Boże! Zostało nam z 20 minut jazdy i będziemy w celu. Na 20?
Tak jest. Konikiem jedziemy, tak?
<coughs> Już nie nudzi się.
Masz konika?
Super.
Widzę, że różnie poustawiali. No to już tyle?
Co? No i w końcu dojechaliśmy.
Oj! O!
Nie no, nasz to tak trochę biednie wygląda, nie? Na tle tych wszystkich giteków. Same prawie giteki. Tam czeka na premierę ten Mustang siódmej generacji. A my idziemy na główny zlot. Czyli mogliśmy tam wjechać, ale...
Taki co?
No. Się ciągnął i ciągnął. A i to chyba trochę miejsca jeszcze jest, żeby wjechać. Co? Cholera. Jadę sobie sam tutaj samotny, już nikt nie jedzie.
Ani przede mną, ani za mną. <laughs> Zobaczymy, może miejsce dla mnie jeszcze będzie. Jakieś tam trochę wypatrzyliśmy na uboczu. Bo kurde, wszystko mamy w samochodzie i chirowo cały czas chodzić z 800 metrów czy tam kilometr do samochodu. Po wodę, po coś, po bluzę, to jeszcze nie wiem, coś tam dla małego. A nie, ktoś też tutaj czeka. Wjazd tylko dla Mustangów. Wjeżdżamy.
Te butniki.
Co?
Nie butniki, tylko te udowe.
No dobra, postawiliśmy w stajni. Mami jas. O, karteczka i jakieś upominki.
Warto było.
Zobacz, co tam mamy.
Henio, to dla Henia chyba będzie, co? Proszę założyć sobie.
O, panie! O, co to za Mustangowicz?
O, to chyba wygrałeś. To nie upominki, to a ulotki.
A, to ulotki?
To jest naklejka. Naklejka.
A magnesik jakiś na lodówkę?
To nie?
Rabacik.
Ale to słyszałam,
No nic, dziękujemy. Teraz oficjalny członek zlotu.
Ja sobie naklejkę przykleję.
Same machy praktycznie. Mach, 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 mach. No generalnie Zygzak McQueen chyba był Porszówą. Ale Mustangu też się prezentuje mega. Lecimy właśnie szybko na premierę Mustanga siódmej generacji. Będzie na dziedzińcu. O kurde, pa jak tam ludzie idą. No, tam gdzieś dalej.
A teraz już nie zdążymy, czy zdążymy?
Co? Nie, teraz nie, lecimy.
Patrz.
Jaki jest kontrast. Stoimy sobie na wyspie, taka oaza ciszy, spokoju. Stare budynki, jeziorko, czy tam rzeczka jakaś. Jakieś pomniczki. A po drugiej stronie rzeki. Tu, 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 tu. <laughs> Na zawołanie, no. No, chyba zaczął się konkurs na najgłośniejszy wydech na imprezie.
Cały czas tłukło, ale to tak tłukło, całe noce, całe dnie tłukło. Taki i tak bez przerwy. Mówię, Boże, ani spać, ani się położyć. Co tu zrobić?
Jakieś wiśniowe piękności? Nie.
Gratulujemy zwycięzcom, gratulujemy odwagi przy cegle, żartuję oczywiście, ale wrócicie na pewno z fantastycznymi pracami, które będę miał znowu przyjemność nagrodzić. Także zapraszam.
Nie no, ten jest głośny, bo ludzie uciekają. Lambodorsy.
O Małopolskim?
Ale śliczny.
Wszystko jest zajęte, ale może ktoś chce jako widz zobaczyć z zewnątrz, spotkać was. O, Krzysztof pierwszy. Max, może chociaż powiesz, gdzie możemy was zobaczyć?
Ile osób tu się zmieści, ale Mustka będzie 24, 5, 6 maja. A więc małopolski i śląski zlot zostanie, z którym rozmawiamy, on jest niedaleko Cieszyna.
Lambo Ferrari. Dobra, teraz po tym całym łutu tu trzeba iść trochę, wyciszyć się do baranków. Ale tu jest chill. Chodź tu. Chodź. Cip, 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 cip. Idzie owieczka. Ty owieczką jesteś czy barankiem? Owieczką chyba, co? Co tu mamy? Tutaj mamy jakąś kozę. Nie bój się. Ale tu pięknie jest. A owieczki nie boją się ryku tych samochodów? Nie boją się? Henryk, boją się one czy nie?
Tak.
O no, boją się. Ojejku.
Ale nie wiem, czy widziałeś, że te dwa konie, które tam były, one po prostu padły z wycieńczenia.
Które?
Tam, to prawdziwe.
Ta?
Mam nagrane.
Kto jest wykonawcą tego pięknego talerzyka?
Płaskorzeźba, prawie płasko.
Może to nie był ktoś od nas, może to tam, bo tam chyba było więcej osób na warsztatach. Nie wiecie, kto to lepił?
Może pani? Czekamy. Nowy, jak i w kategorii Mustang ceramiczny czy Speed, więc to nie są łatwe rzeczy, słuchajcie. Wiecie, jakie to jest obciążenie psychiczne? Ja już dwie tabletki zjadłem. Co prawda nie na to, ale tak.
No i jest ze spoilerem, moi drodzy, naprawdę cudownym.
Paweł, Julka przyszła, zobacz. Julka, twój talerzyk zajął drugie miejsce w konkursie na Mustanga z ceramiki.
Drugie miejsce
Wielkie brawa.
Ja jeszcze zaprezentuję do końca. Słuchajcie, ten jest chyba też płaskorzeźbę ze spoilerem.
Edukuję się.
Taki piękny.
Ale ta dupa to jest śmieszna.
Jest Mustang w czystej formie.
Piękny. A nie każdy samochód.
No naprawdę nie pamiętam, kiedy zacząłeś z nami występować. To jest właśnie przykład człowieka, który jest przywiązany nie tylko do marki, ale kocha swój samochód nad życie. Nie dalej niż tydzień temu na ten temat rozmawialiśmy.
Odjeżdżaj.
Prawda?
Tak, wahania były, ale... No powiem wam, że w środku to trochę wygląda już jak Tesla.
Zadaszeniem stoi najstarszy Mustang najprawdopodobniej w Europie, bo wysłałem do wszystkich klubów w Europie pytanie, czy ktoś ma starszego Mustanga.
Dla mnie ogólnie to się nie podoba, bo to już jak komputer jeden wielki. W ogóle tandetne są wszystkie plastiki. No tu jakieś śruby widoczne.
Kto mi powie, kiedy była premiera tego roku? Nie wchodzi. Zaraz nadam ci nagrodę.
Ale tobie pasuje.
<laughs> Mało tego, ten Mustang, którego tam zobaczycie, każdy może tam podejść, dotknąć, wsiąść, tylko go nie zajedźcie, bo naprawdę ma 60 lat.
Tobie pasuje.
Słuchajcie, bardzo ciekawa historia. A gdzie to można znaleźć?
W ogóle patrzcie, nowiutkie auto z salonu.
Słuchajcie, na każdym klasycznym samochodzie jest tabliczka z kodem auta.
Jak pięknie linie się zgrywają.
Na tym tabliczce znajdziecie wszystkie bardzo ważne informacje, które się odnoszą do roku produkcji, wyposażenia, koloru auta.
O, albo tu jakaś szczelina, tu jakaś szczelina, tutaj jakaś szczelina. To nic nie jest spasowane. Patrzcie, szczelina maski. Jaka jest tu, a jaka jest tu. Nie to, że hejtuję nową generację, ale jakość spasowania elementów to jest tragedia. Już lepiej spasowane są auta bite, które przyjeżdżają tu i są naprawiane w Polsce.
I to kobiety to zauważyły.
No i to kobiety zauważyły, czyli wiesz, czyli dla mężczyzny jeszcze mocniej się rzuci w oczy. Bo no, mało która linia się tam schodzi, no nie, no słabo. No i mamy już 15 godzinę, także jeszcze z godzinkę już będzie po zlocie. Przyszliśmy kawki łyknąć, jeszcze pochodzimy, pozwiedzamy. I dzida do domu. Co do siódmej generacji, to wam powiem, że naprawdę mi się na maksa nie podoba ten jeden wielki tablet, bo takie zegary, no jeszcze te nowe elektroniczne w szóstej generacji są jeszcze, ale to jest takie nawiązanie do tych pierwszych wersji mustangowych, nie? Analogiczne. Analogowe, nie analogiczne. Tak samo tutaj te przyciski, no dużo prościej jechać sobie i w trakcie jazdy zgłaśniać radio, czy tam jakieś nawiewy, nie nawiewy, manipulować, niż szukać na tablecie opcji, żeby coś włączyć. No, nie w tą stronę idzie Mustang, w ogóle Ford.
Myślę, że tak jak tutaj jest, czy tak jak w tych jeszcze szóstych generacjach, to jest najlepsza opcja, jaka w ogóle była, nie? No i druga sprawa to naprawdę ta jakość wykonania w środku. No tutaj wydawałoby się, że mamy takie tandetne plastiki, ale one wszystkie są fajne, takie miękkie. No te jak, o, tutaj też mamy mięciutkie. Tutaj nie. No ale generalnie jakby jest ładnie, schludnie i przyjemnie w dotyku. No a w tej <laughs> najnowszej generacji to jest po prostu taka tandeta, jakbyście wsiedli do Opla Corsy.
Czy oni sami sobie tak przebieggają?
No i dobra, jest po godzinie 16, 16:30. Już powoli ludzie rozjeżdżają się, to i w sumie my się zbieramy, bo mamy 200 km do przejechania, tylko jaż. Także zlot co? Był chyba udany, nie, Monika? Jeśli wam się podobało, to oczywiście łapka w górę i suba. Także na razie, cześć! Na razie. Z przodu.